Yo, siemanko, z tej strony Mateusz i dzisiaj zagramy sobie znowu na boxpvp na serwerze H B M C. Więc ogólnie no to zacznijmy sobie grę. Była nowa edycja, teraz jest, mam słabsze ity o wiele, bo jak kończyłem edycję, to miałem rzeczy muchy, czyli dwadzieścia sześć. I niestety z nimi zginąłem i skończyliśmy grę. Niestety dzisiaj jestem sam, bo mój kolega jest u babci. Chyba u babci, ale nie wiem. Więc no. Mam nadzieję, że uda się dzisiaj zrobić coś fajnego. Czym jest ogarnięcie sobie lepszych itów, bo uwaga, zdobyłem miecz smoka, bo chłop po prostu tu przyszedł i wywalił ten miecz i tyle. Ale teraz się spróbujemy chwilę poklepać, chociaż z nimi to nie wiem. Bo na, in-, bo na tamtej edycji byli lepsi, lepsze chłopy do klepania. O! Ale zorał, Boże! Kurde, ale oro zrobił. O Boże, co tu piszą w ogóle? Na tym czacie. Ja wam to zabluruję chyba tutaj, więc no. Czekamy na chłopów. Ale kurde, jakbym go zabił. On miał tak mało H P, jakbym go nie krytował, tylko bym się postarał go po prostu bić, no to by było dobrze, a tak to mi uciekł. Spróbujmy zobaczyć na beacon, bo może... O Jezus, zakopany. Nie, tutaj. Odkopany jest. No i nie ma. Niestety. Widzę, że tutaj się bardzo murują. <laughs> Jest Jacob. Jest Jacob, z którym... O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Dobra, spróbujemy go poklepać. O Boże, ale mi klepie. Kurde. Wleciał na dół. Kurde. Jest. Proszę, kurde. Ale by zdech. Ale byś zdech, kurde, chłopie. Gąsior, o Boże. Też dużo bije. Nie powiem, że nie.
Chociaż dostają mocno, mocny oklep dostają, to nie powiem, że no. O, dostał. I to za ile? O kurde. Ale chłopy go zarąbali. Szybko dosyć. Ja mam niestety słabe ity, bo najlepsze ity to są w ogóle jakieś, nie wiem, mega mocne. E, tu jest gąsior, ja spróbuję go sklepać od tyłu. Chociaż nie wiem, bo on ma kobłęby, ja to wiem. Łoboż! Chłop trzy serca na hita mi zabiera. Spróbujemy tego wziąć. Co wyrzucił? Uwaga. Fajerwerki, no to gites. To mamy dwa paseczki. Znaczy no tutaj mamy cztery i pół prawie. Ale no. Sorry, że tak w ogóle cicho gadam. Ale zauważyłem, że na filmach tak właśnie często cicho gadam, więc no. Gąsior to jest. Ale dostaję przekopę. To jest ten Niemiec i ten... ten. O kurde, ale przekopę dostaję. Ja sobie tutaj pooglądam. O kurde, ale chłop. Jaki chłop. Nie, bo oni mnie chcą zaklepać.
Ale triksy chłop robi. <laughs> To jest jakiś chłop, który myśli, że jest fajny. Jakiś szop. O kurde. Ale dostawał hity potężne. O, klepią się tu. Dwie kratki mają. O Boże, co tam się dzieje? Jest Demix, dobra. Jakby ktoś nie wiedział, kto to Demix, to to jest taki, taka osoba, która ciągle w ogóle lata i nawet, nie wiem, ciągle ma jakieś, kurde, najlepsze ity i ciągle lata obok kogoś, irytuje w ogóle i no. O! To jest dobra informacja, na przykład na czacie teraz. <laughs> Jaki chłop.
Klepią się tam. Ale chłop dostał od pleców. Jeszcze teraz spróbujemy klepnąć. Kurde, nie udało się, ale dobra, on leci tutaj. Też się nie udało. Przez chwilę było takie skupienie, ale... No. Dobra. O, tu jest jakiś chłop w ogóle, on próbuje chyba na mnie polować, kurde. Spróbujemy do niego polecieć. Ale bananek kropka p l mnie bije, o Boże, ała. O Boże, dobra, jednak faktycznie trochę bije. Czemu aż tak bardzo, kurde, na mnie nacierają? Czemu mnie aż tak chcą zabić? Tu jest bananek kropka p l. Bananek kropka p l, kurde. Darmowy serwis. O Boże. Ale zorał, kurde. Może faktycznie dobrze gram w M C. Jednak gram jak gówno. Dobra, nie bije mnie, pokczamp. O Boże. O kurde. Ale chłop dostał. Boże, nie umiem go walnąć. O Boże, pół serca. Robią one v one, to nie będę się im wtrącał. Ale no. No czemu on chce mnie od tyłu zarąbać?
O Boże, ale kurde dostał oklep. A nie, bo chłop... A dobra, jednak poleciał. Myślałem, że to będzie trap. Jaki to był shot? Ło, walka. Bananek tutaj dostał oklep. Proszę mnie zostawić. O kurde, skwarek. O kurde. Sugarek. Sugarek. Dobra, spróbujemy kogoś zabić. Tam było już blisko do zabicia jednej osoby. Tam mnie osoba bije od pleców. Dobra. Zrobimy Ender Chesta, zobaczymy, czy mam... Nie mam. Kurde, troszkę szkoda, bo miałem nadzieję na jedną rzecz, która by mi się bardzo, ale to bardzo przydała. A jest to? Czy tego nie ma też? Nie ma. Szkoda. Koksy by mi się przydały, bo mi się kończą koksy. Chłop coś pyta, i kiedy nagrywam nowy film. Ja, odpo- ja odpowiadając teraz. Nani? Łoboś. Już kilka osób się mnie w ogóle spytało, czy w ogóle to jest mój kanał, czy nagrywam na tym kanale, czy to jest mój kanał. I ogólnie odpowiedziałem, że tak. No to, że pozdrawiam każdego, kto ogląda, więc... No. Więc osoby, które was pozdrawiają, to jest chyba...
Y, osoby, które was pozdrawiają, chyba. Chyba, bo nie pamiętam. Y, bym musiał jeszcze zobaczyć na filmach, ale nie pamiętam. Więc możliwe, że w montażu to wstawię, ale nic nie obiecuję, ponieważ y, będę jechał jutro. Więc no. Znaczy, nie będę jechał gdzieś tak daleko. Ale to właściwie to dzisiaj będę jechał. Więc nie wiem, czy to wstawię. Więc nic ob- nie obiecuję, ale możliwe, że wstawka będzie, jak będzie czas. Bo jednak tego czasu mam mało. W nie weekendy, no to w tydzień, no to mam mało tego czasu. Więc no. Spróbujemy kogoś zabić. Gorsonek linia, typy padają w kratce. Gdzie? W kratce gdzieś. A faktycznie. Co zawozi tu jest jakiś? Co zawozi, to się mro... O Boże, Niemiec. Oni mają lepsze ity ode mnie, bo ja się pytałem, jakie mają itemy i odpowiedzieli, że najlepsze na serwerze. O, dziękuję. Chyba donate jakiś po prostu na serwer poleciał. Więc no, oj, dobra. Pomożemy. Oj, oj. O Boże, bije dużo. Tutaj widz albo widzka mi chyba też pomaga. Chociaż nie wiem. Chyba że po prostu osoba. Bo możliwe, że to nie jest żaden widz, żadna widzka, tylko po prostu osoba ma dobre serduszko i mi pomaga. Oj, dobra. Myślałem, że biłem złą osobę, a jednak biłem dobrą. Leci ktoś. A nie tu na pewno. Tu jest ktoś, tu jest, o.
Chłop znowu się mnie pyta, czy teraz nagrywam nowy film. Ja odpowiadam, że tak. O Boże, o dobra, bije. Bije dużo. Nie wiem, jakie rzeczy ma. Ale no, dosyć dużo bije. Ale że dwóch na jednego? To trochę się nie godzi, co? Jeszcze na chłopa z słabszymi rzeczami. O Boże, dobra. Boli trochę, ale żyje. Chociaż będzie trochę problem, jak nie będę miał złotych jabłek. No to będzie trochę problem. W sumie to pójdę tak, bo będzie szybciej. Nie wiem, czy by było szybciej, ale możliwe. Weźmiemy to i to. Przerobimy. Dobra, i mamy monety i za to robimy sobie koksy, żeby mieć z nimi walki. Będzie z trzy staki? O Boże. Dobra. Trochę strzał się za dużo zrobiło, no ale jeden stak mogę zostawić. I lecimy. Tutaj widziałem, że chłopy się klepali chyba gdzieś. Tu? W klatce? Hmm. Tu jest chłop, który się nazywa Co Zawodzi. I czy jest beacon? Nie ma beacona. O Boże, nie mogłem wylecieć. Tu jest ten chłop, co zawodzi. Ja się boję, że on mnie będzie chciał klepać. Chociaż nie mam pojęcia, bo może być tak, że będzie chciał sojusz. I nie będzie mnie klepać. Sugarek się popłakał. Oj, mały, mały limpus tu jest. O Boże, dobra, bije mocno, kurde. A tu jest Igor Sonek. On mi raczej będzie pomagał, więc no. Igor Sonek mi nie pomaga, tak jak myślałem. Niestety. Tutaj się gąsior z nim bije, co zawodzi. O nie, no to tak nie będzie. Igor Sonek, o Boże, żeby ona nie padła. Dobra, nie, Igor Sonek przesadził teraz.
O kurde, zdechłbym. Zdechłbym. Gdyby ktoś mi nie pomógł, to bym zdechł. Gdyby ona mi nie dała tego drugiego tego, to bym zdechł. To to temu. O kurde, ale się klepią z, z sugarkiem. Co zawodzi, tak daje oklep sugarkowi. Kurde, oni mnie biją. Yy, sugarek kogoś tam zabił. Kurde, no totemy zabrali. Nie, no to są koksy. Totem! Jest, dobra, mamy totem! Mamy totem! Halo, proszę mi to dać. <laughs> Proszę mi to dać. Proszę mi to oddać. <laughs> Ej, easy! Igersonek mi tego nie za... Co? Które? dwadzieścia dziewięć? Czyli ja mam aż takie gówno ity? Ja mam prawie wszystkie itemy dziewiętnaście. Halo, dzień dobry, co to jest? Hadesa, no to to już jest gorsze. I to o wiele. Jakby oni mnie nie byli, nie bili, to by było cudownie. A bananek kropka p l mnie właśnie bije i to bardzo mocno. Na szczęście mam elytrę wydry, która mi pomaga. O, dobra. Dobra. Co to jest? To jest ten raptor. A to jest chyba Widz albo Wicka. Bo skina ma chyba jak Wicka, ale nick jak Widz. Pyta się poza tym, czy nagrywam odcinek, więc no.
Spadł. Dajcie! No nie, no kurde, no zabrali. Sugarek mi zabiera trzy, cztery serca na hito. Aha, a tamten chłop lata. I chłop bananek kropka p l mnie bije od tyłu. I Gorsonek mnie klepie. Kurde, uciekł. Kurde, wystarczy mu dać takiego porządnego kryta i zginie.
Sugarek mnie nie klepie. Kurde, postęp. Progres. Widzowie, jak ja kurde zapomniałem, żeby nagrywać. Ale widzowie, chyba dzisiaj będziemy kończyć. O, mam kobłęba w ogóle. Dobra, widzowie, chyba dzisiaj już będziemy kończyć. O kurde! Jak ten serwer, kurde, ja na tym serwerze dzisiaj odżywam, widzowie. Jeszcze kilka minut se pogram i... No. Ale na dzisiaj myślę, że to może być koniec, więc... Dzięki za oglądanie i pa pa!